Weekend przyniesie duże ochłodzenie, silne porywy wiatru, no i też duży spadek temperatury, a w górach w trakcie najbliższego weekendu może sypnąć śniegiem, nawet 15 centymetrów białego puchu może spaść. No ale w tym momencie cieszymy się w wielu miejscach bezchmurnym niebem, szczególnie w Polsce południowej, w centrum, na krańcach północno-zachodnich chmur brak, tylko i wyłącznie słońce. Temperatura nad samym morzem około 3-4 stopni. W Warszawie do 6, w Zakopanem w tym momencie 0 na termometrach. W trakcie dnia zobaczymy nawet na termometrach do 20 stopni. Zdecydowanie najcieplej będzie w Polsce zachodniej, w Kołobrzegu maksymalnie do 10 stopni na termometrach. No i góry. Tam zatrzymamy się chwilę dłużej, bo tam temperatura maksymalna do 15 stopni. No i tam w prognozach dziś mamy opady deszczu tylko i wyłącznie tam. Za to w sobotę popadać może w centralnej Polsce, na wschodzie również opady, a na Suwalszczyźnie możliwe opady mieszane deszczu ze śniegiem. Pogodnie w dalszym ciągu będzie w Polsce zachodniej, no i wszędzie spory spadek temperatury od 3 do 10 stopni, mocno powieje wiatr. Niedziela z dużym zachmurzeniem, opadami deszczu w Polsce południowej, tam też możliwe opady mieszane deszczu ze śniegiem, w górach może sypnąć śniegiem, na Suwalszczyźnie za to będzie dość pogodnie. Poniedziałek z opadami deszczu w Polsce centralnej, temperaturą do 10 stopni. We wtorek padać będzie na południu, na krańcach zachodnich również przydadzą się parasole. W dalszym ciągu niska temperatura, wszędzie poniżej 10 stopni. W środę maksymalnie do 10 stopni na termometrach, tylko na Śląsku. Bez opadów, poza tym będą występować opady deszczu. No i to wszystko na ten moment. Więcej informacji pogodowych w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.